Paweł, jesteś na mecie, są punkty, mogło być lepiej, mogło gorzej, dużo się działo.
Dokładnie, no, no rajd z przygodami, e, chyba jak wszyscy. Wczoraj kilka razy poza drogą szczęśliwie wyjeżdżaliśmy. E, dzisiaj też przygody, najpierw z linką gazu, potem e, też jakieś przestrzelone skrzyżowania. No ale cóż, no miejsce siódme. E, na koniec ubraliśmy inny typ opon i, i to nam dało, chyba pokazało nam, e, jak, e, jak dużo straciliśmy w pierwszym dniu na, na złym doborze opon. No ale nic, nauka na przyszły rok i, no i mamy dwa punkty, jesteśmy na mecie. Nie jest źle.
W Krakowskim będzie lepiej.
Oby, oby. <laughs>
Czy Team zero osiem ulegnie rozszerzeniu?
No rozmawiamy, rozmawiamy o tym. Prawdopodobnie Kamil przesiądzie się do Lancera Evo dziewięć od, od przyszłego rajdu, a w ósemkę toczą się rozmowy, jest szansa, że ktoś wsiądzie. Jeżeli nie, no to pojedziemy po prostu na jeden samochód, ale, ale lepszy. No tym bardziej też Kamil okazało się, że zdobył jeden punkt, także też super debiut.
Dzięki.